Schodki siedzą i tak. I patrzą na mnie.
Co to?
A ja tak stoję na tej scenie i była taka jedna dziewczynka, to siedziała akurat po przekątnej i nad nią był reflektor, no nie?
No.
No to ja ze stresu patrzyłam się na ten reflektor i ta dziewczynka tak.
No.
<laughs> I tak całą piosenkę. <laughs> Ale dzieci są takie kochane, ja jej tak lubię.
Co ty gadasz? No i dobrze, no i dobrze.
No.
Ola, co dzisiaj robimy? Ja ci robię herbatę, a ty możesz zapowiedzieć, co tam robimy.
<clears throat> Aha, dobra, już nagrywamy.
Tak.
Okej. Więc co to była za piosenka? Zapomniałam.
Do szopy!
Aha! Przepraszam, kolęda. <laughs> O.
<laughs>
Mam kompana do śpiewu.
Ten stołek od perkusji, on tak piszczy trochę. To tak trzeba, wiesz.
Dobra, ja go tutaj przypilnuję, żeby nie piszczał. Okej, <clears throat> dobra, czyli dzisiaj gramy sobie kolędy do szopy, hej pasterze.
No.
I mamy chwyty takie jak. Czyli mamy tak D-dur, mamy A-dur, mamy A7 i mamy coś jeszcze?
H tam jeszcze było.
Aha, i jeszcze H.
Mhm.
No, ale to H jest później.
No ale to teraz jak to gramy?
No. I bicie...
Bicie to było to na 3, nie?
No.
Pam, pa, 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 pa. Raz na dół i 4 na zmianę.
A, no tak, dobra, czyli mamy...
No. Dokładnie. Prościzna.
To od razu wam zaśpiewam, bo potem tego nie zaśpiewam. Czyli muszę to zacząć, czekaj.
Od do. Masz na szopy zaczynasz, masz do.
Dobra. Do szopy...
Tak samo oni będą,
Ej, to panie, ja nagrywam!
ale też dla nich właśnie będzie dobre, że jak będą zaczynać śpiewać, to to jest bardzo często moi uczniowie na przykład robili, że zaczynali na raz, a ty musisz zacząć na tak przed tym, tak przed tym, ty na szopy dopiero zaczynasz.
Aha, no. Moi też. I potem w połowie piosenki się orientuję, coś mi nie gra, coś...
Coś jest, pan mnie źle nauczył, pan mnie źle nauczył, to jest jego wina!
Ej, tak... A to u mnie jest... Pani mi źle powiedziała! Ja mówię, ja ci dobrze powiedziałam, a jak ty zagrałaś, to już nie moje.
Tu jest pies pogrzebowy, lecimy.
No. <clears throat> No i dobrze miałam dźwięk, zacząłeś gadać, nie mam dźwięku, dobra.
Nie.
Kłaniajcie się królowie!
Królowie, królowie się kłaniajcie, królowie! Super.
Ja to jestem dobra, dobra, jeszcze raz. Syn, bo... Ale mnie irytuje to krzesło!
Dobra, to zmiana krzesła.
Zmiana krzesła!
Zmiana krzesła! Szybko zmiana krzesła. To tak jak w Formule 1. Mamy pit stopa i szybko, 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 teraz musimy...
Dzień dobry. Dobra. Do szopy, hej pasterze, do szopy, bo tam cud. Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki ród. Śpiewajcie aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się królowie, nie zbudźcież go ze snu.
Bardzo ładnie.
Telo!
Bardzo ładnie. Telo!
<clears throat> Aż mnie chrypka złapała.
Aż cię chrypka ten. Jeśli by oni chcieli w ogóle jakieś te kolendy sobie ten uczyć się naszych, to też na stronie są do pobrania, tam jest śpiewnik z kolendami, to jakby sobie ktoś chciał, to sobie może tam sobie ten.
A właśnie, no tak. O tym właśnie pomyślałam, to jest już telepatia. Miałam powiedzieć patologia, ale <laughs> jednak się nie patologia.
<laughs> Już jest patologia. <laughs> Dobrze, niech będzie. <laughs> Dobra.
Witajcie w naszej patologicznej rodzinie!
Yeah!
<laughs>
<laughs>